Hej, cześć, witam z tej strony Biały Czarny i w niedzielę 29 sierpnia razem z Sapą
Witam.
i Starym, którym obecnie teraz nie ma, zrobiliśmy losowanie z giveawaya na 300 subów, 1000 golda. No i tutaj możemy zobaczyć fragment losowania na żywo. To był. Już gotowa strona?
Tak, ona tam gotowa już wcześniej była.
O,
Ole.
To przecież jest odpalony.
kawałek.
A, okej, bo nie teraz.
Dobra, już 45 jest.
Mhm.
To co?
Dobra, możemy chyba losować.
I losuję.
Czyli zwycięzca. Olewy Games.
Nick Porucznik Pieseł.
Tak.
Tak więc jak możemy zobaczyć, Olewy Games i Wocienick Porucznik Pieseł 2002 wygrał.
Chyba tak.
Gratulujemy. I tutaj mamy potwierdzenie. I tutaj jako prezent. I tutaj, że odebrał. Więc gratulujemy wygranej. No i życzymy powodzenia w przyszłych giveawayach.
Tak, zapraszamy na naszego Discorda, zapraszamy do subskrypcji, bo no wiadomo, no, wraz z rozwojem kanału pewnie wciąż będą kolejne giveawaye, tak? Możliwe, że kiedyś Q&A, jeśli będzie jeszcze więcej. Zapraszamy na naszego Discorda. No i co? To chyba byłoby wszystko na dzisiaj, tak?
Tak, to prawda.
No to cześć.
Cześć.